Dobry, z tej strony Kamil Kardaś, witam w najnowszym programie telewizyjnym Wygrać albo przegrać. Naszym gościem dzisiaj jest pan Bartosz Rozmus.
Dzień dobry, witam państwa.
Panie Bartosz Rozmus, słuchaj pan, proszę rękę podać.
Dzień dobry.
Proszę pana, pytanie wstępowe do pana.
Tak.
Uwaga, pytanie wstępowe, ile liter?
4 liter!
Uwaga, sprawdzamy odpowiedź. 1,5 liter!
Uuu.
Niestety nie udało się panu przegrać i oddawać pieniądze.
Przegrać. O, z ile pieniędzy?
Pół miliona.
Nie mam.
No to jak?
No tak.
Tak było. W regulaminie było, że musi pan mieć.
A ja nie podpisałem.
Podpisał pan.
Nie podpisałem.
Podpisał pan, jest pana podpis.
A to przepraszam bardzo, nie pamiętam.
<laughs> Był pan zarżnięty.
To się nie liczy.
Dam panu drugą szansę z tą samą butelką.
Tak.
Proszę pana, panie Rozmus. Ile liter?
6 liter.
No kurwa mać, 1,5 liter.
O!
O, spodziewałeś się czegoś innego?
Przegrać. Przegrać.
Przegrać.
I nie oddawać pieniędzy.